Oni mają tę moc, bez wątpienia, i dzielą się nią z innymi podczas koncertów. Mowa o Młodzieżowej Orkiestrze Dętej z Chrząstowic, która powstała 10 lat temu, mimo młodego wieku prężnie się rozwija.
Gramy od tak zwanych Polek, poczynając od niejakiej Rozamundy, a kończąc na muzyce filmowej, nieco ambitniejszej i tutaj na przykład melodię Disneya. Mogę zawsze na nich liczyć, tak jak już powiedziałem, i słuchają. Czasami wiadomo, trzeba nogą tupnąć, ale generalnie jest okej. Naprawdę jestem zadowolony, dumny z nich, że tak grają na takim poziomie.
Orkiestra to jedna wielka rodzina. Ta z Chrząstowic składa się z 32 członków.
Każdy wyjazd, każde spotkanie, nawet każda próba jest tutaj dla mnie takim wspaniałym wydarzeniem, gdzie mogę odpocząć, mogę się troszeczkę tutaj, prawda, pograć, spotkać się ze znajomymi, z kumplami, trochę pośmieszkować, wiadomo, no ale przede wszystkim spotkać się, to jest piękne w tym wszystkim.
Wspólnie tworzą zgraną harmonię, koncertują oraz podróżują, oczywiście ze swoimi instrumentami.
Największą radość sprawia granie wspólne tutaj z naszą orkiestrą. Mamy swoje ulubione kawałki, przy których można powiedzieć, że już większość znamy na pamięć i no, nie ma opcji, żeby kiedyś się nie udały. Są tak wyćwiczone, że możemy wstać w nocy i je zagrać.
Uczestnikami są amatorzy, osoby grające na co dzień bądź chcące się nauczyć gry na wybranym przez siebie instrumencie.
Dziadek grał, brat grał, wszyscy bracia dziadka, także po prostu dziadek zaszczepił we mnie tą miłość do muzyki. Wiadomo, jak to małym dzieckiem czasami się dziadek opiekuje, <laughs> żeby tam trochę odciążyć rodzicom, więc dziadek zawsze nas brał tam, miał takie swoje miejsce u siebie, płyty, puszczał nam muzykę, czasami nam coś zagrał, pokazał.
Nie uczęszczałem do szkoły muzycznej. Muzyka sporadycznie pojawiała się czy tam w szkole podstawowej, czy też w gimnazjum. No ale wiadomo, no były to tam gry na flecie, czy tam poznawanie podstawowych dźwięków. A tutaj jednak, że tak powiem, było spostrzeżenie szerokokątne na cały świat muzyki.
No i przede wszystkim bardzo się rozwinąłem w grze na instrumencie.
Wielokrotne treningi zużywają sprzęt, niezależnie od dyscypliny, którą się uprawia. Podobnie jest w przypadku muzyków, którzy co piątek ćwiczą zadane przez kapelmistrza utwory. Członkowie Młodzieżowej Orkiestry Dętej w Chrząstowicach nie mają już tego problemu. Z dofinansowania z Urzędu Marszałkowskiego zakupili nowe instrumenty.
Zdobyliśmy 97 tysięcy złotych. W ramach tej kwoty zorganizowaliśmy właśnie warsztaty, odbywały się próby. Dodatkowo zakupiliśmy instrumenty. Jest to tuba, puzony, eufonium. Orkiestrę wyposażyliśmy także w stroje. Młodzież otrzymała nowe kurtki, kamizelki, czapeczki, koszulki, dodatkowo materiały promocyjne i w ramach zadania zorganizowaliśmy także spotkanie seniorów przy poczęstunku i koncertach Młodzieżowej Orkiestry Dętej Gminy Chrząstowice. Młodzieżowa Orkiestra Dęta Gminy Chrząstowice jest to wspólny pomysł i projekt realizowany przy współpracy Urzędu Gminy Chrząstowice oraz Koła DFK Chrząstowice. W 2010 roku wszystko się zaczęło. Od tej pory orkiestra ćwiczy i gra i uświetnia przeróżne uroczystości.
Młodzieżowa Orkiestra Dęta to grupa młodzieży ćwicząca i ucząca się gry na instrumentach dętych pod okiem instruktora Jacka Zganiacza. Orkiestra w przeciągu tych 10 lat brała udział w różnego rodzaju imprezach, świętach świeckich oraz kościelnych.
Byliśmy i za granicą, w Niemczech na przykład, w Czechach byliśmy i tutaj główne też zagraniczne nasze wojaże się odbyły. Byliśmy też również na obozach zagranicznych, na których ćwiczyliśmy, szlifowaliśmy nowy repertuar i te obozy odbywały się w Chorwacji, jak również i w Bośni i Hercegowinie. Młodzież uczęszcza na próby, jest, przychodzi, są koncerty, zawsze mogę na nich liczyć i działamy w ten sposób.
Dla mnie to jest pasja. To jest w ogóle taki na koniec tygodnia totalny reset. Przyjeżdżam tutaj nie tak na szpilkach teraz siedzieć, ojejku, tylko po prostu na luzie jestem wśród swoich, mogę powiedzieć. No i po prostu jadę się trochę odstresować, zabawić.
W orkiestrze mile widziani są nowi muzycy. Osoby chcące dołączyć do muzycznej familii mogą zgłosić się do dyrygenta lub podejść na próbę, która odbywa się w każdy piątek wieczorem w sali klubu samorządowego w Chrząstowicach.